Dobra, ja mówiłem do <laughs> samego siebie tak naprawdę, bo nie uruchomiłem mnie ten mikrofon. Ale dobra, słyszycie mnie, witam wszystkich serdecznie, witam, no ogólnie wszystkich, tak? O, no to fajnie, że rozpocząć budowę Kraśnika. Czekam. Czekam na jakieś tam, nie wiem, zdjęcie czy coś, na jakieś efekty. Zawsze coś, tak? No. Dobra, mówiłem wcześniej, że był live z przejażdżki, no po Europie, ale no oglądać była słaba, więc podjąłem decyzję, że będzie teraz live z projektu Kalisz i będziemy coś tutaj robić. No skala 1 do 1 to jest jednak coś uciążliwego, no. Ci ludzie, którzy podejmują się tego wyzwania, czyli no Matamet, ja, no i jeszcze, kurde, od Pomezanii, Pawulon, ale też chyba Matsu, tak. Y, no. No to jest jednak dość ciężkie te wyzwanie. Trzeba poświęcić dość dużo czasu na zrobienie tam kawałka terenu. Przecież zauważcie sami, że ile robiłem projekt Kalisz? Miał wyjść, najpewniej niektórych to szokuje. Przede wszystkim szokuje tych, którzy no, z projektem Kalisz mają do czynienia może od miesiąca. <laughs> Miałem wydać ten projekt kiedy? Na początku lipca zeszłego roku, a wyszedł kiedy? Wyszedł w lutym w tym roku. 7 miesięcy opóźnienia. Ale to były różne czynniki. Różne czynniki, słuchajcie, między innymi, co tak wolno idzie? Różne czynniki, wakacje, szkoła, no i wiele, wiele innych rzeczy. Ale na szczęście udało się wydać tą mapę. Kurde, co tak wolno idzie? Nie wiem, muszę chyba pozmieniać coś w ustawieniach. Aha, i wartek z torami będziemy się teraz bawić. Rondo turbinowe od Promodsa. Aha! No dobra. Nie, bo chyba na fikcyjnej Polsce też było też rondo turbinowe. Ogólnie to rondo turbinowe teraz w Kaliszu to są dość popularne. Czytaj, słuchajcie, ten rondo turbinowe na Podmiejskiej. Ja jestem cały czas Jakby to powiedzieć, no po prostu uznaję, że te rondo jest tam niepotrzebne, bo korki na Podmiejskiej nie powodowało to skrzyżowanie, tylko inne. Rondo dobrze spowodowało korki i powoduje korki. No nie możesz wydać, ale chyba możesz budować tam. Możesz budować z modeli innych ludzi, tylko no nie możesz tego wydawać. No chyba, że otrzymasz zgodę na to. Ale powracając do poprzedniego tematu, no to teraz ronda turbinowe w Kaliszu są dość popularne. Poczekajcie, muszę coś na chwilę zrobić, za chwilę wracam. Dobra, już powracam. Ta wysoka trawa to się nazywa Grass Dritrol SC i jest jeszcze druga trawa, Grass Dritrol 512 FR, tak? No. Ale powracając do tamtego tematu, no to ronda turbinowe w Kaliszu są tak popularne, że mamy teraz do czynienia z rozkopanym Kaliszem. O kurde. Mm, Nie pamiętam tego numeru, bo ja pewnie to niektórych zdziwi, ale usunąłem swoje konto, te poprzednie, założyłem nowe. E, Pozwól, że ja ci tam może... Kurde, no musiałem zajrzeć, no. No nie chce mi się teraz. To na następnym live ja ci podam ten numer, no nazwę mojego użytkownika, tak? No dobra, ale powracając do tamtego tematu, to słuchajcie, no Kalisz jest tak rozkopany. Wczoraj byłem na rowerze na Częstochowski, no nie da się tam w ogóle przejechać, naprawdę. Tak oni rozkopali tą Częstochowską. Nie no, wystarczy, że wejdziecie na, nie wiem, na forum Inwestycje Kaliskie, od razu zobaczycie, jak to u nas jest. A, coś strasznego. Po prostu, no, tragedia jest. Dobra. Mm.
No nie można po prostu tam przejechać rowerem, bo chodniki są rozkopane, jezdnia jest rozkopana, a to jest droga wojewódzka. Dobra, trzeba zmierzyć tą odległość. No, 70 metrów. Dobra. A to ile tutaj dałem? Chyba pewnie 100. No właśnie. A tutaj powinno być gdzieś tu. A właśnie, a ta północna obwodnica Kraśnika, czy to... Kurde, nie pamiętam, to jest... Tak z ciekawości się spytam, czy to jest DK74 czy S19? Bo z tego co ja wiem, to chyba S19 przy Kraśniku jest już otwarta, tak? Przynajmniej na mapach Google to widać. Ale jeszcze jest chyba 74 obwodnica. Ale tak tylko tak z ciekawości się pytam. Jak to tam jest w tym Kraśniku? Dobra, tutaj jakieś drzewa mamy, ale tam były też jakieś krzaki zamiast tych drzew. Więc dobra, zastosuję to. Coś takiego. No, myślę, że takie coś może być. Dobra. O, tu jest jakiś krzyż, a krzyże w Polsce to są no, nieodłączne elementy elementów przydrożnych, tak? Jak to jest ten krzyż? Cross chyba. O, cross. Dobra. No i ten krzyż chyba większy trzeba zrobić. Co? Chyba tak, tak. Trzeba zrobić większy ten krzyż. Chyba że te krzaki są takie wysokie, no to... Dobra. 1, 4, 1, 4, 1, 4. I myślę, że tak może być. O, dobra, jest ładnie. Znaczy jeszcze tutaj są jakieś chyba ogrodzenia, ale dobra. Te krzaki i tak będą zakrywały te ogrodzenia, także po co mam robić? Wystarczy chyba sam krzyż. Tak myślę. Dobra. Lecimy dalej. Tutaj mamy jakieś, nie wiem, pastwisko, czy coś tak można to nazwać. Jakąś roślinność tam mamy z tyłu. Jak się to nazywało? Krzyż 02 chyba.
Aha. No właśnie, bo ja tam no patrzyłem na mapę Google, no i jest tam S19 już na tych mapach. Ogólnie to chyba w tym roku mają w planach otworzyć tą całą S19 z Lublina do Rzeszowa. Kiedy jest spodziewana druga wersja? A <laughs> nikt tego nie wie, ja nie wiem sam, kiedy ta wersja wyjdzie. Ja nie chcę tutaj rzucać dat, bo za chwilę może się okazać, przecież przed chwilą mówiłem, że była taka sytuacja, że tą mapę miałem wydać kiedy? Na początku lipca zeszłego roku. A kiedy wyszła? No wyszła w lutym tego roku, czyli 7 miesięcy opóźnienia. Nie chcę tutaj rzucać żadnych dat. Jakbym rzucił jakąś datę i by się ta no, premiera opóźniła. Yy, rozpocząłem no gdzieś 10 minut temu, no gdzieś tak może półtora, może 2 godziny nawet. O ile internet nie będzie szwankować. Jeżeli internet nam przeszkodzi, to niestety ten live zakończy się wcześniej. Mam taką nadzieję, że nie. Dobra. Lecimy dalej. Tutaj jakieś te rośliny z tyłu, ale jeszcze tutaj na tym fragmencie jest chyba coś innego. Tutaj. Tak, bo tutaj jeszcze jest dość dużo miejsca. Czy tutaj jest jakieś... Tak, to są łąki, dobra. Najlepiej pasuje właśnie to. Mi się podoba ta teksturka. Dobra. No i tutaj z tyłu jeszcze trzeba zrobić. Aha, świetnie. Czyli już tutaj z tyłu nie mogę zrobić, bo będzie ten się gryzł ze sobą. Kurde, ale no popatrzcie, no. Taki Kraśnik. Kraśnik, znaczy nie jest aż takim małym miastem chyba, ale na pewno zdecydowanie mniejszym od Kalisza. I Kraśnik ma tyle obwodnic, a Kalisz ma zero. Kurde, no to po prostu. No parodia to jest, słuchajcie, no. A jeszcze jak Częstochowską rozkopali, Nowy Świat rozkopali, jeszcze Aleję Wojska Polskiego wcześniej rozkopali, teraz skończyli, ale jak ja tak na nią patrzę, na tą Wojska Polskiego, to rowerem nie da się w ogóle przejechać, bo ten materiał, którym jest pokryta ta ścieżka rowerowa na Wojska Polskiego, to jest tak śliski, można rowerem się przewrócić.
I to nie będąc pijanym. No pijany to już dawno by się wywrócił na tej ścieżce. U nas to tylko idą na taniznę, żeby, wiecie, to skończyć, pokazać, że się zrobiło. No. I tyle. <laughs> Nie liczy się jakość prac, tylko że się zrobiło i tyle. Nie wiem, czy tak w GDDKiA tak robią z drogami ekspresowymi i autostradami, czy też idą na taniznę. Że nie patrzą, jakie firmy wybierają. A przynajmniej u nas w Kaliszu na Częstochowską wybrali takie firmy, które nie mają w ogóle doświadczenia. No niestety, no muszę powiedzieć, nie mają doświadczenia. Się tłumaczą w przeróżny sposób, a to koronawirusem, a to wojną na Ukrainie, wojną w Ukrainie znaczy. No, problem z materiałami. Na Nowy Świat i Częstochowska to są ważne ulice w mieście. Dobra. Lecimy dalej. Tutaj mamy właśnie taką posesję. Każdą posesję tutaj trzeba robić osobno, żeby wyglądała tak, jak jest w rzeczywistości. Dobra, sobie tak rozciągniemy. Dobra. No, myślę, że może być tak. Może być. Taki idealny model do tego. Chyba nawet wiem już jaki. Znaczy chyba będzie słabej jakości, ale trudno. Ale jest fajny. To jest ta trójka. O, i tak jest duża. No, duża jest ta trójka. Od Vive la France. O. No słabej jakości, ale nie rzuca się tak w oczy ta jakość. To będzie droga na Nowe Grądy, którą muszę skończyć w tym tygodniu. Teraz jak jest jeszcze wolne, wiecie, no. Znaczy, później mam ile wolne? Półtora tygodnia idę do szkoły i później cały tydzień wolnego, bo są matury i jeszcze kiedy to? Nie pamiętam już. Ale cały tydzień mam wolne, bo w pierwszym tygodniu maja, bo jest ten, bo są matury.
Więc przed edytorem, jeżeli pogoda nie będzie pozwalała na jeżdżenie na rowerze, to będzie można tam coś porobić w tym edytorku. Dobra, myślę, że gdzieś, o, coś takiego. Coś takiego, jakieś drzewka. I myślę, że chyba można zakończyć tą posesję. Tutaj jakieś kwiatki są, przy tym można coś dać. Tutaj jakieś te, o, City Flower. Dworzec kolejowy, no, przy dworcu kolejowym jest te centrum przesiadkowe, ale też przy tym centrum przesiadkowym jest galeria Amber. No i żeby tam nie wjeżdżać do parkingów podziemnych, to po prostu oni parkują na tym centrum, no i później nie ma miejsc. Co ma Kalisz? No Kalisz cofnął się do średniowiecza, tylko tyle to powiem. Rozkopali drogi. No mówiłem już, Częstochowska, Nowy Świat. Może coś ta nazwa sugeruje, Nowy Świat. Jeszcze coś. No, Aleję Wojska Polskiego skończyli, ale jest fatalnie wykonana. Za 2 lata trzeba będzie ją znowu naprawiać. To się nazywa z eksponowania Dziurelli. <laughs> Dziurella to jest studnia, która znajduje się na rynku. Chyba jest nawet wyróżniona na mapach Google. Ludzie, wyróżniać studnię naprawdę, no. Co to jest za zabytek? Aha, świetnie. Teraz muszę wyjść z mapy edytora, bo jak uruchomię podkład, to mi wybije edytor. Świetnie. Jeszcze raz muszę uruchomić. Dobra, poczekamy sobie. O. Jeszcze z minutkę i szlak bursztynowy teraz robią. Aczkolwiek na szczęście to jest inwestycja, która jest robiona w polu, także to nie jest jeszcze tak uciążliwa. Ronda turbinowe budują. Mówiłem chyba o tej częstochowskiej, no, jak oni rozkopali te skrzyżowanie. <laughs> Czemu usunąłem serwer Discord? Chciałem mieć po prostu święty spokój. Bo później, pamiętacie, że później zawiesiłem ten projekt. No i po prostu, żeby nie było tych pytań, to po prostu ten serwer usunąłem. Znaczy mogłem ukryć wszystkie kanały, tak, ale uznałem, że lepiej jest go usunąć. Na razie nie będę tworzyć nowego. No, mam taką nadzieję, że mi nie wybije ten. No, dobra. Aha, świetnie, zajebiście. Stracę cierpliwość. Te białe gówno musi akurat być tutaj. No i nie wiem, jak wygląda mapa Google ta i ta posesja. Dobra. To jest jakiś płotek. No i usunąłem serwer Discord ze względu na że ten. Ogólnie to zawiesiłem ten. To, znaczy to nie był główny powód, ale no po prostu, <laughs> żeby był święty spokój, tak. Żeby był po prostu święty, żeby miał święty spokój, bo za chwilę byłyby zapytania, ten, co się stało z projektem, projektu oddawać ten w ręce jakiejś obcej osoby, tak, bo wiecie, jak się skończyła fikcyjna Polska. No nie chciałem doprowadzić właśnie do takiej sytuacji, że oddam komuś projekt i no, pożegnamy się z projektem, tak naprawdę. Bo tak niestety było z fikcyjną Polską, no musicie się zgodzić. Czy Matamet znał tego Franka? Nie mam kompletnego pojęcia, ja się tym tematem nie interesowałem, bo w ogóle nie byłem aktywny w tym czasie. No, nie, to znaczy byłem aktywny, bo to było chyba w wakacje. No, można to